Cześć, witam Was, jestem forlify. E, Dzisiaj widzimy się w drugim już odcinku Tajemnicy i Ciekawostki w C S G O. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Parę osób chciało, żebym kontynuował serię, więc zapraszam. Tak więc pierwsza ciekawostka znajduje się na mapie Milita. E, Tutaj schodząc po schodach możemy znaleźć tutaj taki monitor. I na tym monitorze, jak możecie zobaczyć, jest wgrany Windows, to jest po pierwsze. Tutaj możemy dostrzec Counter-Strike'a, jakiegoś ciekawego, short, em, no, jakieś ikony, Steam, ikonki oczywiście i dużo Counter-Strike'a tutaj. I co jest całkiem ciekawe, zamiast start jest fart, a fart po angielsku znaczy, e, pierd. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o tą ciekawostkę. Znajdujemy się na mapie Office i tutaj chciałbym Wam pokazać ciekawe plakaty na ścianach, e, właśnie, e, tego biura, bo Office po angielsku to biuro. E, Jest tych plakatów dokładnie cztery. E, Pierwszy, czyli Greed is good, e, czyli chciwość jest dobra, chciwość popłaca, można też tak tłumaczyć. E, Drugi kot, e, z napisem Mondays, czyli poniedziałki. No, ciekawe nawiązanie właśnie do poniedziałków, których nikt nie na-, e, których nikt nie lubi oczywiście. I trzeci plakat, e, He who dies with the most toys wins, czyli ten, kto, e, umiera z największą ilością zabawek, e, zwycięża. No i ostatni plakat, zwycięstwo. Jeżeli akceptujesz swoje pora-, porażki, nigdy nie wygrasz. No taki po prostu motywacyjny plakat w biurze, normalna sprawa. Dobra, przechodzimy do kolejnej ciekawostki. Jeżeli nie podoba nam się na przykład muzyka grająca w radiu na mapie C S Italii, w tym wypadku możemy bardzo sprytnie sobie z tym poradzić. Słyszycie właśnie tutaj tę muzykę. Możemy właśnie sobie bardzo szybko z tym poradzić, rozwalić właśnie jednym strzałem elegancko radio, y, znika, nawet nie musimy sprzątać, no elegancko, tak po włosku kurde powiem, no nie? Znajdujemy się na mapie Milita i zobaczcie, jesteśmy przy tym głównym domku tutaj i zobaczcie pewien bug. Jesteśmy tutaj przed domkiem i zobaczcie, że tutaj są takie okna zabite deskami i te okna można zbić. Z tej strony można zbić, a gdy wejdziemy do środka, zapamiętajmy, że tu jest okno, widzicie? Mam nadzieję, że wszystko, wszystko widać. E, I z tej strony właśnie zabite deskami. I jeżeli prz-, przeskanujemy elegancko, tutaj przez to, e, s-, e, przez to okno zabite deskami, słychać, że właśnie przechodzą pociski przez właśnie to okno, a jednak nie rozbija się ono, tak jak miało to miejsce przy tym mniejszym. Jesteśmy na mapie C S Italii i tutaj zobaczcie, y, gdzie jesteśmy dokładnie na mapie. I tak, Wchodząc sobie do pokoju, no tutaj widzimy tekstury, yy, możemy zauważyć, nawet nie wchodząc do pokoju, możemy też zobaczyć tą krew, ale wchodząc, żeby wszystko było bardziej wiarygodne, możemy zauważyć, że yy, tutaj działa się jakaś masakra, tutaj targano jakieś ciało, yy, no nie powiem co jeszcze tutaj próbował się zabarykadować yy, jakiś, jakiś osobnik, była tutaj niezła bijatyka, tutaj elegancko się próbował bronić, ale chyba się nie udało, sądząc po tej krwi. No i taka ciekawostka, że coś takiego umieścili. Um, no, tak naprawdę to tyle. Tak więc teraz taka ciekawostka niezwiązana z mapą, czyli takie mm, ciekawostki, jakie są najlepsze. Zobaczcie, tutaj jest cień przeciwnika i w ogóle jakiejkolwiek innej osoby na serwerze. Cień się odbija, tak jest po prostu na każdej mapie, jest cień i będzie. I teraz zobaczcie. Jest ten cień, widzę ten cień i czasami można go wykorzystać oczywiście w walce, ale o co chodzi? Musimy zapamiętać, że naszego cienia nie ma. W sensie, że my go nie widzimy, przeciwnicy go widzą i tak dalej, i tak dalej. I zapamiętajcie, że czasami, jak znajdujemy się gdzieś, to yy, można nas wyhaczyć lub wiedzieć, gdzie jesteśmy właśnie przez taki, taką drobnostkę, taki cień. Bo my go nie widzimy, a przeciwnicy go właśnie widzą. Jesteśmy na mapie Office i tutaj możemy znaleźć taki sobie komputer z napisem Beefy Computer, co znaczy taki mięsny komputer, pewnie jeszcze jest to jakieś inne tłumaczenie, takie bardziej dosłowne. Możemy go sobie ojej, oj, rozebrać na części. O kurde, zasilacz, tutaj wentylator, tutaj możemy zobaczyć, ile mamy ramu. To jest tak samo po prostu wzięcie tego samego, co było w C S Source. I y, możemy sobie cały komputer, kurde, rozebrać. Jest tu ich bardzo dużo. Możemy się z nimi pobawić. O, tu jest kolejny. Karta graficzna nam wypadła. No i całkiem ciekawe nawiązanie do C S Source. Było to samo. Tak samo można było rozebrać. Myślę, że nawet ta sama grafika. No w końcu jest ten sam silnik gry, tak jest. Są tylko ulepszone mapy. Tak więc jesteśmy na mapie Milita. Jest to w tym miejscu. Mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy poznają. Wchodzimy sobie tutaj i zobaczcie. Przyjrzyjcie się bardzo dokładnie. Widzicie tekstury tych... O kurde, no to nie było w planie, ale widzimy tekstury właśnie tych rzeczy. Myślę, że to nie było zaplanowane, jest to jakiś e, sposób, rzecz, której nie chcieli żeby, e, autorzy w grze. I jeszcze, żebyście to dobrze zobaczyli, powiedzmy, że skok i właśnie widać tekstury e, przez ścianę, która jest tutaj, oczywiście drewienko. E, no, niedopracowanie lekkie ze strony autorów. Wow.
Znajdujemy się na mapie Mirage i tutaj, em, gdy jesteśmy w T T, czyli terrorystach, i idziemy na B, to tutaj znajduje się taki wóz. Zobaczcie. I zwykle, zwykle osoby, które idą przez ten wóz, skaczą tutaj. I idą dalej sobie spokojnie, e, na B. Lub, e, jeszcze tutaj jest piwnica. Można piwnica albo B. I tak. Zwykle właśnie tak skaczą tutaj. A właśnie wiele osób o tym nie wie. E, też oczywiście niektórzy wiedzą, że tutaj nie trzeba skakać. To można po prostu sobie przejść. Zaoszczędzi tam nam jakiegoś trudu. Na przykład idziemy sobie, jemy, jemy sobie kolację i kurde, chcemy skoczyć i nam się kanapka, nie wiem, wywala na podłogę i no i co, co zrobisz? No i musisz wtedy posprzątać wszystko, jeżeli jest z ketchupem, kurde, takie problemy progamerów, no nie? No ale takie problemy bardzo ważne według mnie, y, zdarzają się nawet codziennie. Więc pamiętajcie, idziecie tędy, nie skaczecie. Znajdujemy się na mapie Assault i na tej mapie pokażę wam trik, bug i ciekawostkę w jednym. Tak więc, e, widzicie tą, e, tutaj bramę i na tą bramę można wskoczyć. Na początku skaczemy na tą lampę i potem po prostu skaczemy na bramę i można po niej przechodzić. No cie-, całkiem ciekawe. I na tą lampę też można. I teraz możemy, e, zaskoczyć przeciwników i przyjść z tej strony, a nie z tej. Nie jest to jakieś bardzo przydatne, lecz możliwe, że komuś się to przyda. Troszeczkę jest to bug, no bo wyobraźcie sobie chodzić po mm, czymś takim, chyba niemożliwe. Na mapie Office możemy w niektórych biblioteczkach znaleźć książkę do Javy, czyli popularnego całkiem skryptu do pisania, y, gier i programów. Tutaj jest najlepiej pokazana Java. Nie jest to jakieś... Y, czyta się Java, bo jeżeli by się ktoś, y, do mnie, y, do, doczepił, ym, że tak spolszczam wyrazy. Y, tutaj jest wiele książek, ale właśnie z tego, co się doczytałem, mm, to właśnie, y, właśnie to jest tylko jedyna książka, z której doczytałem się, co pisze na tych książkach, no bo trochę trudno z takiej pikselozy cokolwiek przeczytać. No i ostatnia ciekawostka na dziś znajduje się na Assault, na mapie Assault. E, z respa C T można bardzo szybko tutaj przejść. I tak, ciekawostką jest ogólnie ta tablica, ponieważ jest tutaj napisane Interstate czterysta pięć, a taka ulica w Stanach Zjednoczonych istnieje naprawdę, dokładnie w takim samym herbie, z takim samym numerem. E, ogólnie w ten sposób się oznacza drogi właśnie w Stanach Zjednoczonych. I zobaczmy, tutaj jeszcze z-, obok te, e, tego herbu jest ul-, e, jest dzielnica Redmond, Clyde Hill, czyli pewnie jakiś, e, pagórek i Overlake.
I te wszystkie trzy y, miejscowości lub ulice i tak dalej znajdują się y, właśnie obok tej ulicy czterysta pięć. Więc możemy, y, możemy zgadywać, że lub gdy się, gdyby się bardziej w to zagłębić, możemy się dowiedzieć o tym, że mapa Assault jest właśnie gdzieś umieszczona w Seattle. No bo jeszcze nie powiedziałem, te wszystkie trzy miejscowości znajdują się obok siebie i są one w Seattle. Tak więc kończymy odcinek na starej mapie Dust dwa z jeszcze z C S A sześć. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Podsyłajcie swoje ciekawostki, które znaleźliście w C S-ie. Mail macie w, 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 że tak powiem, w opisie. Komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście mam nadzieję, że jeżeli wam się podobało, to dacie lajka samoistnie, bez mojej gadki, żebyście to robili. No i to było chyba na tyle. Na razie.